Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. A jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy, to hej, witam Was bardzo serdecznie, mam na imię Ania i dzisiaj <laughs> chcę Wam opowiedzieć trochę o tych kosmetykach, które już zużyłam, czyli tak zwane denko. Długo obiecane, <laughs> długo, słuchajcie, zbierane, więc tutaj są przeróżne kosmetyki pielęgnacyjne, przede wszystkim pielęgnacyjne, takie w sensie pielęgnacji ciała chyba najbardziej. Kolorówki raczej żadnej tutaj nie ma, a to z tego względu, że żadnej jeszcze nie skończyłam tak naprawdę. Tak. Chociaż nie, mam jeden produkt, jeden produkt, który skończyłam. Także kochani, bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. I jako pierwsze pokażę Wam dwa kosmetyki, dwa produkty, nie kosmetyki, dwa produkty. Pierwszy z tego względu, że po prostu leży mi tutaj, <laughs> a drugi z tego względu, że jest tutaj jeszcze trochę w środku i po prostu boję się, że mi to wycieknie. Więc o czym mówię? Mówię tutaj o maseczce w płachcie. Maseczka z Planet Spa, kochani. Ta zielona z, ona się nazywa Greek Seas, z wyciągiem z alg. Ta maseczka miała być taka wygładzająca przede wszystkim, a tutaj też jest napisane z boku, że po pierwszym użyciu już jest takie widoczne wygładzenie i nawilżenie. I kochani, ja, to jest chyba moja ulubiona maska w płachcie jak do tej pory, słuchajcie, trochę tych masek użyłam i żadna nie dała mi aż tak pięknego wygładzenia, nawilżenia, takiego uczucia super miękkości. Moja skóra była naprawdę, słuchajcie, ani żadnego ściągnięcia, ani żadnego uczulenia, ani no kompletnie nic, słuchajcie, nawet następnego dnia, bo ja ją em, robiłam wieczorem sobie po kąpieli i następnego dnia jak się obudziłam, to ta skóra była taka no, no cudowna, miękka, no wspaniała, naprawdę, więc serdecznie Wam polecam, jeżeli mm, macie dostęp, to jak najbardziej. Ja tutaj dlatego ją tak trzymam, bo ona ma jeszcze tutaj sporo tego, ona była bardzo mokra, ale muszę powiedzieć, że jak ją nałożyłam, nie kapało mi nic, ani nic takiego, ale była naprawdę taka mokra, mokra. I tak jak mówię, tutaj jeszcze czuję, że trochę tego płynu jest w środku. Natomiast jak ją nałożyłam i potem już ją zdjęłam po tych piętnastu minutach, to było czuć, że moja skóra wpiła to wszystko, bo ta, mas-, ta płachta była zdecydowanie, może nie sucha na wiór, nie wyschła na wiór, ale było, było czuć, że po prostu jest no susza zdecydowanie. Także polecam. Greek Seas, słuchajcie, nie wiem jak te pozostałe. I drugi produkt, który mam tutaj pod ręką, to jest pasta do zębów z Aquafresh Cavity Protection. Ja tą pastę bardzo lubię. Ogólnie teraz bardzo polubiłam pasty z Aquafresh, bo na przykład Colgate nie mogę używać kompletnie, one mi strasznie um, Uwrażliwiają zęby, dziąsła ogólnie i, i, i potem mam straszne problemy z, wiecie, zimne, gorące, tego typu sprawy. Natomiast ta sprawdza się świetnie. Teraz już kończę drugie opakowanie, także <laughs> niedługo zobaczycie drugie takie. A już mam w kolejce trzecią Aquafresh, ale jest troszeczkę inna, chyba Complete Care się nazywa, czy coś takiego, także i tracę ostrość. Wybaczcie, moja, wiecie, mam problemy z sprzętem nagrywającym i naprawdę będę Wam wdzięczna, jeżeli będziecie cierpliwi i przebrniecie razem ze mną przez te męki. W tym momencie tracę ostrość. Mam nadzieję, że teraz już wróciłam. E, ok, i teraz mam tutaj wielką reklamówkę, słuchajcie, więc co wyciągnę, to Wam pokazuję, bez żadnej, e, wiecie, kolejności jakiejś konkretnej. E, Pierwsza rzecz to Child's Farm, Child's Farm, Child's Farm chyba. E, To jest taki płyn, który ja używam dla, do Izaaka mycia. To jest akurat płyn do, taki, możecie nim myć włosy, możecie myć nim włosy i całe ciało generalnie. Czy taki produkt do, do mycia takiego, wiecie, wszystko w jednym. Ten jest o zapachu czarnej blackberry, czy, czy jest chyba jeżyna, jeżyna i jabłko. Zapach jeżyny i jabłka. One to są produkty, które są w stu, no może nie w stu procentach organiczne, nie organiczne, tylko naturalne. Ale one tutaj mają dziewięćdziesiąt chyba ileś tam procent składników naturalnych. Oprócz tego są, nie są testowane na zwierzętach i są też przeznaczone, znaczy mogą ich używać weganie. Czyli jeżeli jesteście weganami, nie wiecie, żadnych tutaj takich pochodzenia zwierzęcego składników nie ma. O, czyli jest wszystko roślinne. Także no mówię, one są w dziewięćdziesięciu sześciu czy dziewięćdziesięciu ośmiu procentach naturalne. Teraz nie mogę szybko tego, tej informacji znaleźć, natomiast tutaj jest gdzieś napisane, ja wiem, wiem, bo czytałam. No ale nieważne, to jest produkt dość, słuchajcie, przyjazny. Izak ma problemy z suchą skórą, ma tak zwaną skórę atopową od dnia urodzenia tak naprawdę i to jest jedyna rzecz, którą, którą stosujemy, która nie podrażnia mu skóry i nie, nie, nie przesusza. Ja słuchajcie, nie wiem, czy ja przez połowę chociaż czasu w tym wideo będę w kadrze ostra, także naprawdę, wybaczcie, ja nic nie jestem w stanie na to poradzić, także to. Dalej, kochani, mam dezodorant z, tutaj on się nazywa Sure. Wydaje mi się, że to jest to samo, co w Polsce Rexona, ale mogę się mylić, słuchajcie, butelki w każdym razie są bardzo podobne. On jest, to jest produkowane przez Unilever, więc domyślam się, że to jest Rexona. E, polska Rexona. Ale dajcie mi znać, jeżeli, jeżeli się pomyliłam, to przepraszam. E, I to jest Cotton Dry. Tutaj jeszcze coś, coś w nim jest, ale słuchajcie, ja, ja się go pozbywam z tego względu, że On strasznie śmierdzi. Ja wiem, że to jest, to jest dziwne, ale ja jestem dość potliwą osobą. Przepraszam, jeśli to dla Was za dużo szczegółów, ale tak już jest. Więc ja bardzo lubię używać właśnie dezodorantów takich tych mm, e, antyperspiracyjnych. Używam też dezodorantów w kulce, to jest po prostu takie, wiecie, do odświeżenia. I jak Boga kocham, słuchajcie, ja już w pracy zauważyłam, a w pracy ja po prostu jestem w ciągłym ruchu i tam naprawdę potrzebuję czegoś, co, no wiecie, utrzyma mnie suchą i, i ładnie pachnącą. To zdecydowanie się nie sprawdza, więc no niestety, ale ląduje w koszu. Dalej, kochani, żel pod prysznic z Dove. To jest Sensitive Skin Micellar Water. To jest taki zero procent, on nie miał, nie miał zawierać żadnych parabenów, ftalat, a nie wiem co to jest ftal, ftalat, nie wiem, nie mam pojęcia co to są, ani żadnych siarczanów nie miał też zawierać, czyli tak zwanych tych S L S-ów. Miał być bardzo łagodny i bardzo delikatny dla skóry i taki faktycznie był. Ja go sobie kupiłam jak latem po jednym z tych Avonowych żeli wystąpiła u mnie reakcja taka uczuleniowa w kontakcie ze słońcem. Ja Wam to tłumaczyłam, ale jeżeli nie wiecie, no to tamten żel był owocowy i tamten był z takim owocowym, owocowym zapachu i niestety często zdarza się tak, przynajmniej w, w, w moim przypadku, w moj, z moją naturalnie, z moją bardzo delikatną, wrażliwą dość często skórą, że w kontakcie ze słońcem właśnie jak stosuję jakieś kosmetyki owocowe, ja, oczywiście latem, kiedy jestem, wiecie, odsłonięta, no to występuje u mnie takie podrażnienie lekkie i to, to się świetnie, tamten odstawiłam, kupiłam sobie ten i ten się świetnie sprawdził, bardzo kremowy, ma bardzo ładny zapach, który mi się podoba, taki bardzo delikatny, bardzo naturalny, bardzo kremowy, no naprawdę świeży, ale taki świeżo kremowy, super, więc polecam, jeżeli lubicie, jeżeli macie to, on był w ogóle pięćset mililitrów, ogromna butelka, starczył mi na długo, a kupiłam go w jakiejś tam promocji, już teraz nie pamiętam. Dalej, kochani, coś, co ja uwielbiam, ten jest zdecydowanie pusty, nie mogę go nigdzie teraz, słuchajcie, znaleźć. Był, pojawił się w jakiś, jakiś moment w, w, w drogerii takiej normalnej, znowu zniknął, nie wiem, słuchajcie, nie wiem dlaczego te dezodoranty raz są, raz ich nie ma. To jest typowy ten Nivea niebieski Protect and Care. Uwielbiam go, ja w ogóle uwielbiam zapach kremu Nivea i on tak dokładnie pachnie jak krem Nivea, także dla mnie to jest, słuchajcie, faworyt super ekstra, ale w tym momencie niedostępny, więc no, musiałam sobie radzić inaczej.
To jest odżywka do włosów, słuchajcie. Elvive, wiecie, w, w Polsce to jest Elseve. Nie wiem, dlaczego tutaj się pewne rzeczy nazywają inaczej. To jest Detangling Conditioner, czyli to jest ta, która jest, ma niby być przeznaczona do włosów długich i ma ułatwiać ich rozczesywanie, że one się nie plączą. Słuchajcie, kompletna bzdura. Ja jej używałam jeszcze, jak miałam dłuższe włosy, zanim, zanim obcięłam. Kompletnie mi nie pomagała, w sensie właśnie takim, bo moje włosy się dość szybko plączą, nawet jak są w miarę krótkie, to mam ten sam problem, ale jak były długie, no to po prostu była tragedia, słuchajcie. Kupiłam sobie to, bo myślałam, że będzie, wiecie, że mi pomoże. A w tym sensie nie, kompletnie, absolutnie nie pomogła mi w ogóle. Natomiast um, bardzo pięknie pachnie. I sprawdziła mi się przy krótszych włosach, także ale zapach ma naprawdę, słuchajcie, yum, yum, yum. E, taki słodki, taki kwiatowy, piękny. I utrzymuje się naprawdę ten zapach bardzo długo na włosach. Ale do długich włosów to bym jej nie polecała. E, dalej, kochani, e, to jest e, żel do higieny intymnej z Soft and Gentle. E, nie wiem, czy on jest dostępny tak, wiecie, w normalnych drogeriach. Ja go kupiłam tutaj w takiej drogerii Savers. On jest, ten nie miał żadnego zapachu, był przeznaczony do właśnie używania bardzo częstego, codziennego, dla sportowców nawet też. I ja zawsze staram się używać właśnie takich delikatnych, wiecie, które nie mają zapachu. Ja bardzo lubię laktacyd, natomiast w polskim sklepie laktacyd był niedostępny przez jakiś czas, więc stąd to. Kolejna butelka, dobrze już wiecie, bo pojawił się on w filmiku z pielęgnacją moich włosów. Mój ulubiony Garnier Ultimate, Ultimate Blends, to jest akurat szampon. To jest ten, ten z mleczkiem ryżowym i e, z mleczkiem ryżowym i pszenicą. I mleczkiem pszenicznym. Owsianym, owsianym, o właśnie. Ja zawsze mylę te dwie rzeczy. Owsiane. Mleczko owsiane i, um, i, śmie- i jakaś śmietanka ryżowa, coś takiego. To jest on ryż z, <laughs> z owsem w każdym bądź razie, słuchajcie. Bardzo delikatny. Um, dla mnie bardzo dobrze mi po prostu działa na skórę mojej głowy. Stąd uwielbiany przeze mnie szampon, tak jak mówię, kolejna już butelka. Um, kolejny dezodorant z Nivea. Tak, ja wiem, że tutaj pomyślcie sobie, że ja używam jakąś tonę dezodorantów, słuchajcie, nie. Tak jak mówię, to ja zbierałam te opakowania przez no trzy, cztery może miesiące, bo miało być to denko już i dlatego tyle ich jest. To jest, słuchajcie, Pearl and Beauty. Preferuję ten niebieski, który Wam pokazywałam, ale ten też nie jest najgorszy, jeśli chodzi o zapach, tylko jak dla mnie jest taki troszeczkę może przytłaczający. Ten niebieski jest delikatniejszy, więc preferuję ten niebieski. Ale generalnie one działają obydwa tak samo świetnie, więc Nivea zdecydowanie, słuchajcie, kciuki w górę.
A dalej coś, co to też już jest, e, używałam dawno, dawno temu, ale butelka została dla Was do pokazania, Avon Care i to też był właśnie z jakimś tam wyciągiem z Owsa. Bardzo, bardzo dobry żel pod prysznic. On już teraz chyba nie jest dostępny. Teraz jest ten kokosowy. Kokosowy też jest, ja polecam jak najbardziej, jeżeli lubicie. On, nawet dla tych osób, którzy, bo ja za kokosem jakoś specjalnie nie przepadam w kosmetykach, ale ten żel pachnie tak delikatnie, tak jest wyważony i pachnie tak, no, w miarę naturalnie. To nie jest taki, wiecie, sztuczny taki kokos, taki, wiecie, nachalny, sztuczny kokos, nie. Bardzo ładny, także polecam Wam i ten, do tego, tak jak mówię, ten już jest chyba niedostępny, nie wiem jak w Polsce w katalogu, ale tutaj w Wielkiej Brytanii wiem, że już jest niedostępny w regularnej sprzedaży. Chyba że tam jakiś czas, raz na jakiś czas pojawi się w tych takich, wiecie, gazetkach wyprzedażowych. Kokos jak najbardziej jest, więc polecam Wam kokos. No. Dalej, kochani, o, no, znalazła się jakaś pielęgnacja twarzy, ale jeszcze zanim to pokażę Wam kolejny żel z Avon. Tym razem Avon Senses to też był mój ulubiony, to jest Fruity Margarita i to był ten um, pomarańcza z brzoskwinią. Ja go mam z zeszłego roku, ja go sobie zostawiłam, jak zaczęło się lato, zaczęłam go używać i to był po prostu też przecudny, słuchajcie, zapach. Lubiłam też ten drugi, co była papaja, papaja i kokos chyba, to też był przecudny zapach, słuchajcie. Um, dalej, co mam? Dalej, kochani, z Wilko, tutaj jeżeli mieszkacie, to wiecie, to jest mydło w płynie, do rąk takie, do mycia. To jest truskawka i granat. Przecudny zapach, słuchajcie. Te mydła są bardzo tanie, one kosztują funta i jeżeli szukacie w miarę dobrego, pięknie pachnącego mydła do rąk, takiego w płynie, które nie będzie wysuszało Wam skóry, to polecam jak najbardziej, słuchajcie, te mydła. Dalej, co my tu mamy? Kolejna rzecz z Avonu, którą też zużyłam, Avon Dark Orchid and Raspberry. To był um, płyn, to była jakaś lim, limitowana edycja płynu do e, kąpieli. I to była e, ciemna orchidea i e, malina. Ładny był, okej, w porządku. Szału nie, nie robił, ale zapach miał ładny, taki owocowo-kwiatowy. No, tak było czuć taką malinkę z kwiatkami jakimiś tam, taki wiecie, przyzwoity był. Fajny, zużyłam, okej. Szału nie ma. Okej, kochani, kolejna rzecz z Avon to Skin So Soft i to jest ta forma mm, pianki. To był, um, to była pianka pod prysznic, wzbogacana jakimiś tam olejkami. E, I powiem tak, o ile ta pianka nie jest zła, e, robi to, co ma robić, myje i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. O tyle, słuchajcie, tu jest ile? sto pięćdziesiąt mililitrów? Tak, to jest sto pięćdziesiąt mililitrów produktu i ta pianka, wierzcie albo nie, wystarczyła mi na cztery mycia.
Czy pięć, no tak, mniej więcej. Mówię tutaj o całym ciele. Tak jak bierzecie prysznic, wiecie, tutaj góra, dół. Ja nie jestem dużą osobą, słuchajcie, bo ja naprawdę jestem dość małych rozmiarów, a ten produkt jest tak niewydajny, że aż po prostu, no ja byłam w szoku. Cztery razy. Cztery, cztery i pół właściwie. <laughs> No, bo musiałam sobie potem już na ostatnim, przy ostatnim prysznicu pomóc żelem, bo po prostu nie było wystarczająco tej pianki. Bardzo niewydajna, bardzo taka, ona jest dość rzadka, to nie jest taka pianka, wiecie, no nie wiem, no nie wiem, no przykro mi, ale ja chyba za niego zapłaciłam około trzy pięćdziesiąt, także, czy trzy funty nawet. Kompletnie, słuchajcie, te, te żele za funta są, o Jezu, o niebo lepsze. I też nie było, bo ja bardzo lubię też takie tradycyjne te żele z tego Skin So Soft. I chociaż nie przepadam jakoś super za tym zapachem, wolę ten różowy, to pianka pachniała jakoś tak mniej intensywnie. Natomiast, no mówię, wydajność tej, tego tragiczna i nawilżenie też takie było byle jakie, bo tamte żele świetnie nawilżają, a to to takie było byle jakie. Dalej, kochani, mam kolejną odżywkę do włosów. I kolejną? Nie, to chyba jest... A nie, tak, bo pokazywałam tą z um, L S F. Ta jest z Tresemme, Youth Boost, tak się nazywa, i całkiem przyzwoita. To jest taka, która ma niby dodawać, czy przywracać um, włosom jędrność, taką młodość po prostu. O. Pięknie pachnie, owocowo, pięknie, bardzo świeżo, owocowo. I taka była okej, no. Nie powiedziałabym, żeby, żeby była, ale jak na odżywkę to była naprawdę bardzo dobra. Dalej, kochani, kuleczka z Nivea, oczywiście Nivea Protect, tak jak już Wam mówiłam, uwielbiam te, ale one są, no kurde, niedostępne. No naprawdę, teraz z Nivea w ogóle kupiłam sobie taką inną i też jestem z niej niezadowolona, bo tamta jest coś pure, coś tam, coś tam, nie wiem, i ma nie zostawiać śladów i w ogóle i oh, no nie. No naprawdę będę szukała tej, jeżeli uda mi się znaleźć, to chyba sobie kupię z pięć, żeby mieć, wiecie, zapas, no bo to po prostu one kosztują funta tylko, a są świetne. Nie wiem, czy one są w Polsce dostępne. Dajcie mi znać w ogóle, czy ta niebieska Nivea jest w Polsce dostępna, bo może powinnam zrobić sobie zapas, jak byłam w Polsce. I teraz, kochani, dwa kosmetyki do pielęgnacji twarzy, które też używam regularnie. To jest, teraz te może mniej, bo używam tego mydła w kostce, ale bardzo lubię. To jest żel do mycia twarzy z My Skin Matters, z, to jest taka marketowa linia z Sainsbury's tutaj. Bardzo um, dobra, polecam. sto pięćdziesiąt mililitrów, czyli taka tradycyjna wielkość jak na żel do mycia twarzy i on kosztuje tylko funta pięćdziesiąt, słuchajcie, także jeżeli szukacie taniego żelu do mycia twarzy, który nie zrobi Wam krzywdy, To polecam jak najbardziej. I z tej samej linii też zużyłam krem. Słuchajcie, tak wygląda jego pudełko. Tak wygląda słoiczek. Zobaczcie. Um, tutaj, o, tu jeszcze coś zostało, że ja tego tutaj nie wyskrobałam. Słuchajcie, nie wiem, jak to się stało. Pachnie bardzo ładnie, delikatnie kwiatowo. Ten jest z linii, one się nazywają Defend, z dodatkiem jakiegoś tutaj związku Q dziesięć. I ten był akurat na noc. Ja preferuję te, które są na dzień. Ten był taki ciut odrobinkę, miałam wrażenie, jak dla mnie za ciężki, natomiast um, bardzo mi się przyjemnie używa, um, używało tych kremów. Teraz już ich nie używam, no bo um, teraz używam tego z um, Avon Care, tak jak wiecie. Ale te są naprawdę, i on też kosztował chyba trzy funty, trzy albo cztery funty za um, słoiczek kremu i naprawdę był bardzo wydajny, wystarczył mi też na um, bardzo długi czas. Um, tak wygląda, słuchajcie. I to też jest, tak jak mówię, dostępny jest w Sainsbury, bo to jest ta ich linia e, taka marketowa. I ostatnia rzecz, słuchajcie, to jest e, kosmetyk kolorowy, czyli kolorówka, jeden jedyny, który znalazł się w, tutaj w tych śmieciach moich. I to są, to jest, kochani, tusz do rzęs z Collection. Jeżeli mieszkacie w Wielkiej Brytanii, to znowu wiecie, Collection tutaj dostępne. W Polsce niestety nie, a szkoda, bo mają bardzo fajne kosmetyki w przystępnej cenie. To jest coś takiego jak Essence. Um, więc naprawdę um, bardzo fajne, bardzo lubię od nich kupować. Ten się nazywa Lash Surge. Um, świetny tusz do rzęs, pogrubia, wydłuża, bardzo ładnie rozdziela. On ma taką zwykłą szczoteczkę, taką, o, słuchajcie, ten już jest suchy, może on nie wygląda na suchy, ale jest suchy, jak próbuję go użyć. Tradycyjna taka szczoteczka z włosia, ten jest akurat w kolorze brązowym, bo ja uwielbiałam używać go w kolorze brązowym. Kosztuje chyba trzy dziewięćdziesiąt albo cztery dziewięćdziesiąt funta, także cena jak najbardziej przystępna, słuchajcie.
Oh, two stars select old.
I to by było... A nie, jeszcze jeden, słuchajcie, jeszcze jeden z Planet Spa. Zapomniałam, tak postawiłam tutaj sobie koło nogi. To jest, słuchajcie, zobaczcie, już mu się etykietka odkleja. To jest, słuchajcie, ten olejek, którego jeszcze tutaj troszeczkę zostało. Ja Wam po prostu chciałam go pokazać, bo oczywiście zużyję do końca, to jeszcze nie idzie w śmietnik, ale chciałam Wam pokazać, dopóki jeszcze etykietka, słuchajcie, <laughs> przy nim jest.
Game over. Ah, ah, ah.
Zobaczcie, mój syn jest bardzo podekscytowany. On zawsze, jak ja nagrywam, to on musi dać o sobie znać.
I can help it. Number three, mommy.
No chodź, pokaż się.
<gasps> Powiedz cześć.
Can I help it? No, I don't want it.
Powiedz cześć. <gasps> Tak, twoja gra.
It's game over.
O, skończyłaś, skończyłaś grać.
Can I help it, Mummy?
Dobrze, za chwilę, dobrze?
Uh, okay.
Za momencik. A powiedz cześć.
Test.
Cześć, halo.
<laughs> Can I help it, Mummy?
<laughs> Tak, po pomogę Ci. Za chwileczkę, dobrze? Za momencik. Tylko skończę. Więc, kochani, ten e, olejek z Planet Spa, ja miałam go w, w, w tym o zapachu Blissfully, Blissfully Nourishing, to jest ten taki waniliowo jakiś tam.
Can I, can I try it, Mummy?
Um,
Oh.
no, wanili, a nie, on ma, on jest dodatkiem shea butter, czyli tego masła shea.
Power. Ooh.
Ale mnie ten zapach jakoś specjalnie nie przypadł do gustu, bo jest bardzo słodki, bardzo waniliowy taki.
Ah.
Ale o czym chciałam powiedzieć, to to, że kochani, ja tego, ten olejek to jest znowu sto pięćdziesiąt mililitrów, bardzo niewydajny.
Oh. Ah. Very good.
On mi wystarczył na około sześć chyba użyć pod prysznicem.
Ooh.
Też nie ma jakiegoś super nawilżenia, jest ok, ale nie jest to coś takiego, co bym powiedziała, o, wart jest ceny, no bo to nawilżenie jest takie super.
Oh. Oh. Ha ha.
Nie, za to um, ja go na przykład bardzo lubię, tutaj jeszcze o tyle mi go zostało, zobaczcie.
Nice. Oh. Ha ha. Oh.
Ja go um, bardzo za to lubię, nie pod prysznic stosować, a do golenia, słuchajcie.
Game over.
Um, jak golę nogi, to nakładam, on, on działa trochę tak jak oliwka, daje poślizg, a przy okazji, słuchajcie, niweluje takie podrażnienie, które zazwyczaj występuje po goleniu, przynajmniej u mnie. To jest, było dla mnie ogromnym problemem, a to, słuchajcie, działa świetnie.
Can I help it, Mummy? Please.
Także jeżeli macie ochotę, to sobie wypróbujcie w takim właśnie sensie, ale pod prysznic bym go nie polecała, bo on jest dość drogi, on chyba kosztuje cztery funty czy coś takiego, także
Please. Can I help it? Can I help it? Help it. Please. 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 Please.
no.
Please.
I to tyle, kochani.
Please, Mummy.
To jest ostatni z moich kosmetyków, bo moje dziecko się już tutaj niecierpliwi.
Please. Please. Can I, can I please?
A powiesz do widzenia? A powiedz do widzenia. Pa, pa!
Bye.
Dziękujemy, kochani, za to, że jesteście. Dziękuję Wam, kochani, serdecznie za oglądanie.
Can I, can I, can I help it, Mummy?
Pamiętajcie, żeby dać nam kciuka w górę i subskrybować nasz kanał, mój kanał, jeżeli chcecie mnie jeszcze zobaczyć, kochani.
Please. Can I help it? Help it. Can I help one star?
Bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia. Pa! <laughs>